Kochani, wysłuchaliście pięknego koncertu, a teraz obejrzycie krótkie, bardzo zabawne przedstawienie o tym, że każdy z was jest wyjątkowy i kreatywny. Zapraszam was serdecznie. Oj, muszko, muszko, ale fajnie, że Kasia nas przygarnęła, co?
Nie, no super. Kto by pomyślał, że znajdziemy dom u człowieka?
Mhm.
No ale z drugiej strony, no kto nie chciałby mieć takich pupili jak my?
No.
Żaba wegetarianka i mucha, które się przyjaźnią? No przecież to czad.
No. No super, tak, masz rację.
Żabko, muszko, gdzie jesteście? Muszę wam coś pokazać, muszę wam coś pokazać. O, dobrze, jesteś, żabko, gdzie jest muszka?
Tu jestem. Chyba tam poleciała.
Jesteś muszko. O, jesteś muszko, hej, moje maleństwo. Słuchajcie, uwaga, namalowałam swój pierwszy obraz. Piękny, co?
Okropny, no matko, co nie A, no i tak nie rozumie, jak nie mówimy po człowieczemu.
Nie mów tak!
No przecież straszny.
Rozumie język ciała.
No, muszko, podoba ci się?
Nie, w ogóle mi się nie podoba.
Że tak.
O, wiedziałam, że wam się spodoba. Jesteście takie kochane, dzięki, zaraz wracam.
Rany Julek, co za bohomas! Czy ona to namalowała z zamkniętymi oczami?
Słuchaj, ty się w ogóle nie znasz na sztuce. Zupełnie. Ja na przykład znam takiego artystę, malarza, który malował kiedyś takie właśnie obrazy, prawie identyczne i wiesz co? Ludzie się nimi zachwycali.
Serio?
Tak, serio.
Wiesz co, to jest dowód na to, że ci ludzie są totalnie pokręceni.
Nie żadni pokręceni, tylko kreatywni.
Kreatywni.
Tak, tak, kreatywni.
A co to w ogóle znaczy kreatywni?
Naprawdę nie wiesz?
Nie.
Ojej, usiądź tutaj, znowu muszę ci wszystko opowiedzieć. Posłuchaj. Czytamy w Biblii, w pierwszej księdze, która nazywa się Księgą Rodzaju, o tym, że Pan Bóg stworzył cały świat w niesamowity sposób. On stworzył ziemię i stworzył niebo, stworzył księżyc i gwiazdy, i słońce i planety, niesamowite, piękne rzeczy. Stworzył też na przykład wodę i ryby w niej, stworzył przepiękne rośliny, wielkie drzewa i krzaki i piękne kolorowe kwiatki. Stworzył też niesamowite zwierzęta, takie maleńkie jak muszka i takie ogromne jak słoń albo wieloryb.
Piękne muchy.
Ale wiesz, ludzie kiedy patrzą na te jego dzieła, no to różnie tak na nie reagują. Troszkę tak jak ty na obraz Kasi. Wiesz, na przykład niektórzy mówią, że muchy są Wstrętne i okropnie bzyczą.
No ja nie znam nikogo, kto by tak powiedział.
Ale wiesz to, nie, ale ja absolutnie, widzisz, ja absolutnie tak nie myślę. Ja uważam, że jesteś bardzo piękna i bardzo fajna. Wiesz, niektórzy na przykład myślą, że taki wombat to jest po prostu jakaś taka mała, szara świnka, nic ciekawego. Ale znam na przykład taką jedną panią, zresztą dyrektorkę jednej szkoły, która uważa, że wombat to jest najpiękniejszy, najcudowniejszy, najsłodsze zwierzątko na świecie i jej marzeniem było go przytulić.
Pewnie. Jakaś dziwaczka.
No widzisz, tak to jest.
Nie.
Ale wróćmy do Pana Boga. Więc kiedy Pan Bóg stworzył już cały ten świat, zwierzęta, rośliny, planety, na samym końcu stworzył człowieka. I wiesz co? On stworzył go w wyjątkowy sposób, bo tylko człowiek został stworzony na Boży obraz i podobieństwo. To znaczy, człowiek został stworzony tak, jak Pan Bóg. Człowiek ma możliwość tworzenia niesamowitych, pięknych rzeczy. Widzisz, na przykład zobacz tutaj, pokażę ci coś. Zobacz, to jest pudełko, w którym mama Kasi przechowuje różne rzeczy, które ona zrobiła dla swoich bliskich sama, własnoręcznie. Zobacz, tu na przykład, o, popatrz, jakie piękne, zobacz. To jest świecznik, który Kasia sama zrobiła dla mamy na Dzień Mamy. Widzisz, jaki piękny? Później tu na przykład, o zobacz, tu jest, o, piękne serce na urodziny taty zrobione z takich maleńkich kawałeczków, śliczne. A tu na przykład, zobacz, o, własnoręcznie zrobiła skarpety na drutach dla dziadka Mundzia.
Co ty?
No, mówię ci, niesamowite. A tu jeszcze poczekaj, zobacz, dla babci, patrz, jaka piękna karteczka, 3D normalnie, widzisz, zobacz. Popatrz, jak kreatywna jest Kasia, na jak wiele niesamowitych sposobów potrafi okazać innym uczucia. I widzisz, Pan Bóg sam jest niesamowitym stworzycielem, bardzo kreatywnym, wyjątkowym i nas, ludzi, stworzył na swój obraz. To jest niesamowite i właśnie tak zrobił z Kasią. On sprawił, że Kasia jest kreatywna, jest niesamowita, bo jest stworzona na jego obraz. I widzisz, to jest tak, że każdy z nas, każda mama, każdy tata, każdy dziadek, każda babcia i oczywiście każde dziecko są stworzone przez Pana Boga na jego obraz i podobieństwo. I to jest niesamowite, że tacy mogą być kreatywni ludzie dzięki Bogu.
Tak, teraz to ja rozumiem. Nasza Kasia jest cudownie kreatywna.
Mhm.
Nawet ten obraz zaczyna mi się podobać.
No całkiem fajny jest.
Jestem tak zachęcona moim pierwszym dziełem, że postanowiłam namalować kolejny obraz. Tym razem namaluję twój obraz, żabko, więc ja cię ustawię tutaj, jak modelka będziesz wyglądała.
Wow. Ojejku, naprawdę?
O, tutaj, o, pięknie, pięknie.
Tak, dobrze, dobrze.
Cudo, tak, cudo.
No tak.
Przepraszam, muszko, przefruń tak troszkę dalej. O, super, dobrze, dobrze. Okay. Uff, pełne skupienie. Uff, jestem taka szczęśliwa, kiedy maluję, matko.
<laughs> O.
O,
<laughs>
tutaj uśmiech.
No i co, jak wyglądam? Jak wyglądam?
No, to będzie kreatywny portret.
Okej.
O, już kończę.
O.
Powoli. Jak pięknie. O, skończone. Nie. Przepraszam, żabko, ale nie dam rady ciebie namalować. To jest po prostu okropne. Jesteś taka piękna, masz takie piękne kształty, a ja nie mogę tego namalować. <laughs> Nie potrafię. Jestem beznadziejna, już nigdy nie namaluję żadnego obrazu. Nigdy.
Nie, no to nie może być takie złe, nie może być takie złe.
Koniec.
Poczekaj, zobaczę. To niemożliwe, nie, ja tak nie wyglądam, no nie?
No tak.
No jak to no tak?
No tak, no nie wyglądasz nie tak, no nie tak. Ale nieważne, jak tam, nie możemy jej zostawić w takim stanie, no nie możemy pozwolić, żeby tak o sobie myślała.
Proszę. No ale to co zrobimy, co zrobimy, no?
Wiem, zafryzujemy ją. Pauza challenge.
No i co teraz?
No <laughs> teraz przynajmniej już nic nie namaluję. <laughs>
Przestań, ale jesteś okropna.
Nie no dobra, teraz po prostu musisz jej chyba przypomnieć, bo zapomniała. Powiedz jej to, co mi mówiłaś, że przecież ona jest stworzona na obraz Pana Boga i że jest kreatywna.
Okej, dobrze, dobrze. Kasiu, pamiętaj, że zostałaś stworzona na obraz Pana Boga. On jest niesamowicie kreatywny, stworzył przepiękne rzeczy i ty, podobnie jak on, też masz takie możliwości, niesamowitą wyobraźnię i tworzysz piękne, cudowne rzeczy.
Tak, twoje dzieła są bezcenne dla twoich rodziców. Zobacz, przechowują je w tym pudełku. I ty też jesteś bezcenna w oczach Boga. Jesteś Jego dziełem.
Dokładnie.
Starczy?
Myślę, że tak.
Na pewno sobie już przypomniała. Start!
I jestem bezcenna. I moje dzieła są bezcenne dla moich rodziców.
No, no.
Czasem się zastanawiam, jakim cudem te wszystkie myśli pojawiają się nagle w mojej głowie.
No ja też się zastanawiam, jak ci ludzie sobie w ogóle radzą w życiu?
Jak to jak? No przecież są kreatywni.
A, no tak. Ty, może byśmy poleciały do kuchni, zobaczyły, czy nie zostawili jakichś kreatywnych resztek?
Świetny pomysł, chodźmy.
1 czerwca, Dzień Dziecka. Z okazji Dnia Dziecka życzymy wszystkim dzieciom, małym i dużym, młodszym i starszym, radości, radości, radości. Wszystkiego, co najlepsze, żeby w tym dniu towarzyszyło wam. Mimo tego, że nie możemy razem świętować na świeżym powietrzu, to życzymy wam, żeby w waszych sercach tego powietrza nigdy nie zabrakło, żebyście byli kreatywni, twórczy, pełni pasji i żebyście zawsze pamiętali, że bycie dzieckiem to jest naprawdę super sprawa.
Z tego miejsca chcielibyśmy również podziękować, bardzo serdecznie podziękować wszystkim darczyńcom, wszystkim sponsorom, bez których nie udałoby się zorganizować dzieciom aż tak dużej niespodzianki. Dziękujemy bardzo.